2 lata temu, podpisując umowę na dostawę umundurowania z Inspektoratem Wsparcia Sił Zbrojnych, zobowiązaliśmy się do rozbudowy mocy produkcyjnych, do zwiększenia mocy produkcyjnych, do budowy trwałego zaplecza produkcyjnego dla dostaw umundurowania dla sił zbrojnych. Również 2 lata temu w strategii firmy produkcja i dostawy umundurowania zostały odnotowane jako strategiczny obszar naszej oferty. W końcu 2 lata temu, jako zarząd firmy, postanowiliśmy, że Wydział Szwalni w Częstochowie musi mieć nową, nowoczesną siedzibę.
Jest to jeden z najważniejszych inwestycji, którą w ostatnim czasie udało nam się zakończyć, bo tu jak widzimy dziś już trwa praca w pełnym zakresie. Jest to oddział zakładów Maskpol, które główną swoją siedzibę mają w Konieczkach pod Częstochową, ale tu w Częstochowie otworzony został właśnie ten nowy zakład. Zakład, który będzie poświęcony, jego działalność będzie poświęcona w całości do produkcji mundurów, szycia mundurów dla polskich sił zbrojnych i nie tylko, oczywiście też dla innych odbiorców. W tym miejscu zbudowaliśmy miejsca pracy dla nowych 250 pracowników. Są to w większości panie, szwaczki, które codziennie przygotowują mundury dla naszych żołnierzy. Rzeczywiście jest to inwestycja, która pochłonęła kilkanaście milionów, zrealizowana w bardzo szybkim tempie. Można powiedzieć, że to było naście miesięcy od momentu podjęcia decyzji. Środki, które zostały wykorzystane, głównie pochodziły z własnych środków inwestycyjnych spółki Maskpol. Akceptacja tych inwestycji przez Polską Grupę Zbrojeniową była oczywista. Mamy świadomość potrzeb, jakimi polska armia dziś zwraca się do producentów, do nas, o zwiększonej ilości produkcji mundurów. No wszystko jest to przygotowane pod to, aby wyposażyć nową 300-tysięczną armię i zabezpieczyć odpowiedniej ilości umundurowania.
Wszystkie inwestycje mają zwiększyć nasze moce produkcyjne, umożliwić nam zwielokrotnienie produkcji.
Bez rozwoju, bez inwestycji nie możemy mówić o dalekowzrocznej przyszłości przemysłu zbrojeniowego w Polsce. Każdy żołnierz jest ubrany w elementy wyprodukowane tu w Maskpolu. Wszyscy żołnierze korzystają z wyposażenia i umundurowania wyprodukowanego w Maskpolu i rzeczywiście to jest olbrzymia odpowiedzialność.
Nasze tegoroczne dostawy są znacznie większe niż ubiegłoroczne, a przyszłoroczne dostawy będą musiały być większe niż tegoroczne. Dlatego bez tych inwestycji, bez tej inwestycji, bez kolejnych w zakładzie w Konieczkach, One są po prostu potrzebne, żeby zrealizować nie perspektywiczne potrzeby sił zbrojnych, tylko bieżące, w bieżącym roku oraz w latach następnych.
Obok produkcji mundurów, bo to nie jest jedyna działalność polskiej spółki Maskpol, oprócz mundurów w Maskpolu produkujemy również oporządzenie i wyposażenie żołnierzy. Między innymi maski gazowe, między innymi wszelkie stroje ochronne, ale poza tym całą balistykę, czyli kamizelki kuloodporne, hełmy kewlarowe. Wszystko to tu właśnie w Maskpolu produkowane jest. I kolejnym etapem rozwoju naszych zdolności to jest inwestycja w ten fragment działalności, zwiększenie zdolności ilościowych, ale co za tym idzie też rozbudowa potencjału w zakresie rodzajów tych produktów tutaj realizowanych. Będziemy chcieli, aby Maskpol był podstawowym dostawcą elementów dopancerzenia wozów Borsuk, podstawowym dostawcą dopancerzenia mat też odłamkowych, między innymi na okręty, które dziś w ramach projektu Miecznik są realizowane. Więc Maskpol dziś inwestuje w kolejne nieruchomości, inwestuje w kolejną infrastrukturę. Czekamy na kolejne maszyny, które będą stanowiły wyposażenie już istniejących hal, tych, które od dłuższego czasu są własnością spółki Maskpol w Konieczkach. To wszystko da nam w niedługim czasie dużo większe możliwości, które zwiększą i potencjał dla polskiej armii, ale zwiększą też zdolności produkcyjne na rynkach trzecich. Państwowa spółka wchodząca w skład Polskiej Grupy Zbrojeniowej jest partnerem godnym zaufania dla polskich sił zbrojnych.
Bardzo dziękuję za zaproszenie na tak zacne wydarzenie, jakie jest otwarcie zakładu produkcyjnego, Wydziału Produkcyjnego. Cieszę się dlatego, proszę Państwa, bo jesteśmy z Państwem od 20 lat. Wspomagamy Państwa w systemie zarządzania. Tak naprawdę to ten system zarządzania budujecie Państwo, co ostatnio miało miejsce i sprawdzone zostało przez naszego audytora. I tutaj mam niezwykle wielką radość i przyjemność wręczenia Państwu certyfikatu potwierdzającego, że Państwo te dobre praktyki, jakie są opisane w normach, spełniacie na najwyższym poziomie. I co mnie cieszy, jako jednostkę, przedstawiciela jednostki certyfikującej, że pretendujecie Państwo do firmy, która zarządza nowocześnie, budując właściwy potencjał sił zbrojnych i będąc takim mocnym, mocnym ogniwem zaopatrywania sił zbrojnych, a my jako jednostka czujemy się taką cegiełką w budowaniu państwa tutaj mocy i przedsiębiorczości. Życzę Państwu dużo zadowolenia, sukcesów i będziemy dalej z Państwem działać.
Od wielu miesięcy Polska Grupa Zbrojeniowa w zasadzie w każdej domenie dokonuje znaczących inwestycji.
Inwestycji, które zwiększają zdolności produkcyjne Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Są to oczywiście inwestycje, które są odpowiedzią na zapotrzebowanie polskiej armii. Odpowiedzią na decyzję ministra obrony narodowej Mariusza Błaszczaka, który oczekuje od polskiego przemysłu zwiększonej wydajności. I rzeczywiście wraz ze wzrostem liczebnym armii, wraz z koniecznością pilnej modernizacji polskiej armii, nasze zakłady, spółki wchodzące w skład Polskiej Grupy Zbrojeniowej zwiększają swoje moce produkcyjne. I czy mówimy o Stalowej Woli, Hucie Stalowa Wola, która rozbudowuje swój potencjał, która już w ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy zwielokrotniła produkcję, czy mówimy chociażby o zakładach Mesko, które swój na przykład flagowy produkt produkują już kilkakrotnie większych ilościach niż jeszcze przed wojną. Wszystkie te nasze zakłady są mocno zmotywowane i przygotowane do tego, aby odpowiedzieć na zapotrzebowanie. Pamiętajmy, że poza samą produkcją zakłady wchodzące w skład Polskiej Grupy Zbrojeniowej też świadczą usługi na rzecz wojska w zakresie utrzymania i serwisu sprzętu już będącego na tym wyposażeniu. Ponadto wspieramy naszych przyjaciół z Ukrainy i w coraz większym stopniu dokonujemy eksportu do krajów trzecich, bo produkty Polskiej Grupy Zbrojeniowej, produkcji naszych spółek sprawdzają się nie tylko na froncie wojny na Ukrainie, ale już dziś doceniane są w wielu innych miejscach, co pokazuje, jaką jakością mamy dziś do czynienia w państwowym polskim przemyśle.